Poranek w jednostce na obrzeżach Drawska zaczął się zimnym światłem, które wciskało się w szczeliny drewnianych baraków. Mgła wisiała nisko, tłumiąc dźwięki, jakby cały poligon wstrzymał oddech. Szeregowa Maria Witek stała przy wejściu do świetlicy szkoleniowej, czuła chłód w palcach, choć rękawice leżały w kieszeni. Patrzyła, jak kolejni żołnierze wchodzą do środka, nie zwracając na nią uwagi dłużej niż wymagał regulaminowy ukłon. Cisza między nimi miała ostry posmak oceny. Od tygodni prowadziła zajęcia z technik interwencyjnych. Niewielu wierzyło, że młoda żołnierka ma coś do przekazania. Jej nazwisko pojawiło się w rozkazie nagle, bez komentarzy, a to zawsze budziło nieufność. Kapral Mroczek, niski, krępy, z wąsko zwężonym spojrzeniem, pierwszy zaczął szeptać, że jej przydział to pomyłka. Starszy sierżant Majcher powtarzał te półsłówka z niezmienną pewnością, jakby to on decydował, kto zasługuje na mundur. Maria milczała, przyjmując każdy cień, każde westchnienie, jakby odkładała je na dno wewnętrznego schowka. Kiedyś wierzyła, że służba wystarczy, by udowodnić wartość. Teraz widziała, że w zamkniętym systemie ocenia się nie wyniki, lecz to, kogo inni chcą widzieć na czele. A jej widzieć nie chcieli. Była zbyt cicha, zbyt skupiona, zbyt nieprzenikniona, zbyt kobieca na ich wojskowe wyobrażenia. Porucznik Kulesza, oficer prowadzący szkolenie, nie krył chłodu. Lubił trudne spojrzenia, te, które odbierały pewność i wbijały w ziemię. Gdy mówił o standardach, patrzył tylko na nią. Gdy mówił o błędach, również. Jakby była jedyną, którą należało przykroić do surowej formy, choć inni popełniali gorsze uchybienia. Ale im wybaczano, bo od lat znali tutejszy rytm. Ona była spoza tego kręgu. Tego dnia zaplanowano pokaz technik obronnych. Maria stała naprzeciw szeregu żołnierzy, uważnie obserwując ich dłonie, kroki, napięcia mięśni. Wszystko wyglądało znajomo. Dystans, oczekiwanie, skrywana ochota, by sprawdzić, jak daleko mogą się posunąć, zanim porucznik przerwie. Odczuwała to od pierwszego dnia, tę chęć, by udowodnić jej kruchość. Gdy weszła na matę, porucznik skinął na starszego sierżanta Majchera. Wielki, szeroki, z twarzą jak wyciosaną z ciemnego piaskowca. Zbyt pewny siebie, zbyt agresywny.
Na twarzy miał cierpką satysfakcję, jakby wreszcie dostał to, na co czekał. Ćwiczenie miało być proste. Przejęcie kontroli nad bronią pozorowaną. Rutyna. Teoretycznie. Majcher ruszył bez ostrzeżenia, szybko, ostro, niezgodnie z zakładanym tempem. Chwyt był brutalny, uderzenie prawie realne. Widzowie ożywili się jak widzowie nieformalnego widowiska, wstrzymując oddech. Maria zareagowała odruchowo, czysto, bez emocji. Oparła ciężar na jego ramieniu, przetoczyła kierunek siły i powaliła go na matę w jednym płynnym ruchu. Świst powietrza, krótki jęk, cisza. Zaskoczenie było tak głębokie, że kilku żołnierzy uniosło brody, jakby ktoś wstrzymał bieg czasu. Majcher podniósł się powoli, twarz miał purpurową. Nie odezwał się, ale w jego oczach tliła się wściekłość. Porucznik milczał. Mroczek żuł policzek, próbując ukryć grymas. Oprócz Marii nikt nie wyglądał spokojnie. Czuła jednak, że ta cisza nie była uznaniem. Była początkiem czegoś, co dopiero zacznie rosnąć. Wieczorem, w samotnym pokoju w betonowym budynku zakwaterowania, Maria usiadła na metalowym łóżku. Pokój miał zapach poprzednich lokatorów, wilgoci, proszku do prania, twardych poranków. Wyjęła z szafki niewielkie zdjęcie. Dwóch żołnierzy w polowym umundurowaniu, gdzieś w Bieszczadach, zimą sprzed 5 lat. Ona i jej dawny instruktor, starszy chorąży Czarnecki. Ten, który nauczył ją, że prawdziwa siła jest cicha i nie błyszczy. Zginął w akcji podczas działań saperskich, a ona wciąż niosła w sobie jego głos. Zamknęła zdjęcie w dłoni, potem włożyła z powrotem do kieszeni. Wiedziała, że Majcher i kapral Mroczek nie odpuszczą. Wiedziała też, że porucznik Kulesza będzie czekał na najmniejszy błąd, by przycisnąć ją mocniej. System działał przewidywalnie, naciskał do momentu pęknięcia. A ona już czuła, że coś w niej zaczyna drżeć, cienką linią między honorem a przetrwaniem. Wybuch niesprawiedliwości przyszedł następnego dnia. Podczas porannej odprawy Kulesza ogłosił, że w magazynie brakuje sprzętu. Winą obciążył ją, bez dowodów, jedynie opierając się na tym, że to ona ostatnia zamykała pomieszczenie. Nie mogła zaprzeczyć, bo nikt nie słuchał. Nie mogła dowieść, bo nikt nie szukał prawdy.
Stała wyprostowana, kiedy słowa porucznika opadały jak ciężkie grudki lodu. Gdy skończył, wokół niej pozostały tylko spuszczone spojrzenia. Nawet ci, którzy wczoraj widzieli jej siłę, dziś woleli milczeć. Wyszła na zewnątrz. Powietrze było ciężkie, mokre, pachniało nadchodzącym śniegiem. Mgła zaczęła gęstnieć, zasłaniając ślady stóp na błotnistym placu. Patrzyła na nie chwilę, jakby próbowała zapamiętać kierunek, z którego przyszła. A potem ruszyła głębiej w chłód, niosąc w sobie pierwszy cichy bunt. He tried to strike her. And sh. Wieczorem, gdy reszta kompanii rozeszła się do swoich zajęć, Maria pozostała na sali ćwiczeń. Chciała poczuć znów ciężar ruchu, rytm walki, echo własnych decyzji. Na pustej macie rozłożyła atrapę broni, odtwarzając w myślach scenariusze, które znała aż za dobrze. Atak z zaskoczenia, wymuszona reakcja, szybkie unieruchomienie. Tam, gdzie uczyła się naprawdę, nie było kamer ani regulaminów. Tylko decyzje, które albo ratowały życie, albo je kończyły. Od kilku dni atmosfera wokół niej gęstniała. Kapral Mroczek nie mówił już półsłówek. Teraz zadawał pytania publicznie, głośno, precyzyjnie dobrane, by podważyć jej kompetencje. A ile pani miała realnych starć? A ilu przeciwników pani obezwładniła naprawdę? Gdy odpowiadała, uśmiechał się krzywo, jakby każde jej słowo było potwierdzeniem jego podejrzeń, że wie więcej niż powinna, a nie może o tym mówić. Porucznik Kulesza obserwował ten teatr z dystansu, ale nie reagował. Może chciał, by sytuacja dojrzała sama, by presja zrobiła to, czego nie mógł wymusić rozkazem. Tego rodzaju milczenie było gorsze od krzyku. Tworzyło przestrzeń, w której plotki stawały się bronią. W czwartek rano wszyscy zebrali się w sali taktycznej na tak zwany scenariusz decyzyjny. Element ćwiczeń, który miał sprawdzić zdolność dowodzenia i improwizacji. Kulesza przedstawił zadanie. Wejście do budynku z potencjalnymi zakładnikami. Niepełne dane, czas operacji ograniczony do 6 minut. Każdy z instruktorów miał samodzielnie nie przejść symulację, kończąc ewakuacją cywila i zabezpieczeniem terenu. Scenariusz był trudny, ale możliwy. Dla nich. Dla niej był pułapką. Samodzielna akcja bez wsparcia, bez komunikacji, bez czasu na analizę.
Mroczek wszedł pierwszy, wyszedł spocony, ale uśmiechnięty. Majcher spóźnił się na jedno z wejść, ale i tak usłyszał pochwałę. Gdy przyszła jej kolej, cisza znów zgęstniała. Weszła bez słowa. Symulacja była oparta na układzie opuszczonego budynku w przemysłowej części miasta. Wąskie korytarze, trzy cele, fałszywe ściany, hałas. Podczas pierwszych 2 minut wyeliminowała trzech przeciwników bez błędów. Potem usłyszała komunikat. Jeden z zakładników został przeniesiony na zewnątrz. Miała wybór. Zabezpieczyć pierwszego, którego już odnalazła, lub ruszyć za drugim, wiedząc, że może nie zdążyć wrócić. Decyzję podjęła natychmiast. Opuściła pomieszczenie przez okno, ignorując ustaloną ścieżkę, przeszła przez błotnisty dziedziniec i przechwyciła dwóch symulowanych porywaczy przy aucie. Jeden upadł natychmiast, drugiego rozbroiła ruchem, którego nie uczą w oficjalnym programie. Potem wróciła po pierwszego zakładnika. Ćwiczenie przerwano. Kulesza wyszedł przed wszystkich, jego twarz była napięta, głos chłodny jak lód. Naruszyła zasady. Zignorowała protokół, użyła nadmiernej siły. Mówił to wszystko przy całej sali, celowo, z naciskiem, który miał złamać, a nie korygować. Maria stała na baczność, nie odpowiadała. Milczenie, które wcześniej budziło pogardę, teraz brzmiało groźnie. Gdy zapytał, co ma do powiedzenia, odparła spokojnie. Zrealizowałam zadanie w wyznaczonym czasie. Obaj zakładnicy bezpieczni. Wszystkie cele zneutralizowane. Decyzja należy do pana. Wtedy popełnił błąd. Podeszedł za blisko, chciał chwycić ją za ramię, może pokazać, kto tu rządzi. Dłoń zbliżyła się do munduru. I to wystarczyło. Ruch Marii był czysty, wyćwiczony, instynktowny. Blokada stawu łokciowego, skręt bioder, nacisk. Dźwięk łamanej kości rozszedł się po sali, jak trzaśnięcie suchej gałęzi. Porucznik upadł z krzykiem. Wybuchła panika. Ktoś ruszył do przodu, ktoś cofnął się odruchowo. Majcher rzucił się z boku, wylądował na ziemi. Jego bark zatrzymany w pozycji granicznej. Musiał klepnąć, by się uwolnić. Maria cofnęła się dwa kroki. Jej ciało było gotowe. Spokojne, mięśnie napięte, wzrok chłodny. Wiadomo było, że jeśli ktoś ruszy, będzie gotowa.
Kapitan Wysocki, który do tej pory obserwował ćwiczenia z boku, wszedł w środek chaosu. Kazał wszystkim się cofnąć. Wezwał sanitariusza. Ustawił się między Marią a grupą instruktorów, którzy teraz wyglądali niepewnie. Porucznik jęczał na ziemi, próbując tłumaczyć, że został zaatakowany. Wysocki poczekał, aż skończy. Potem odwrócił się do zebranych i zapytał spokojnie, kto pierwszy nawiązał kontakt fizyczny. Przez chwilę nikt nie odpowiedział. W końcu młodszy podporucznik Smolarek, stojący najbliżej, podniósł rękę. Porucznik Kulesza dotknął szeregowej Witek. Głosy wsparcia popłynęły z różnych stron. Maria nie ruszyła się z miejsca. Jej ręce nadal były przy pasie. Ale coś w niej się zmieniło. Wiedziała, że ten moment kosztuje ją więcej, niż ktokolwiek wokół mógłby pojąć. Ale równie mocno wiedziała, że jeśli pozwoli się złamać, wszystko, co nosiła w sobie od lat, stanie się pustym wspomnieniem. File cite turns zero file zero. Świt nad Drawskiem był surowy, nieprzyjazny. Mgła nie ustępowała, a niebo zdawało się zawieszone zbyt nisko. Na placu apelowym panowała martwa cisza, przerywana tylko szelestem liści i krokami tych, którzy przyszli zrozumieć. Maria stała nieruchomo, kilka metrów przed szeregiem żołnierzy. Twarz miała spokojną, wzrok wbity gdzieś poza horyzont, jakby szukała odpowiedzi na pytanie, którego nikt nie odważył się zadać. Kapitan Wysocki mówił spokojnie, rzeczowo, bez emocji. Przedstawił wyniki postępowania wyjaśniającego. Porucznik Kulesza, oficjalnie usunięty z funkcji szkoleniowej, przeniesiony do pracy biurowej w innym ośrodku. Starszy sierżant Majcher, upomnienie służbowe, odsunięcie od szkolenia. Kapral Mroczek, przeniesienie do innego plutonu, dla niej oczyszczenie z zarzutów, rekomendacja do objęcia funkcji głównego instruktora technik walki. Nikt nie klaskał, nikt nie protestował. Wszyscy rozumieli, że coś się właśnie skończyło, a coś innego właśnie się zaczynało. Maria przyjęła nowe obowiązki w milczeniu. Przez kolejne tygodnie zmieniała program, wprowadzała ćwiczenia oparte na realnych sytuacjach, zaczerpnięte z doświadczeń, których nie dało się wpisać do akt. W sali ćwiczeń nie było już pokazów pod publiczkę. Były pot, upadki i pytania, które raniły bardziej niż ciosy. Co robisz, gdy twój partner krwawi, a nie masz jak wezwać pomocy? Co zrobisz, jeśli popełnisz błąd, który kosztuje życie? Niektórzy odchodzili, większość zostawała. Powoli, bardzo powoli zmieniała się atmosfera.
Szeregowi zaczęli słuchać. Podoficerowie zadawali pytania z szacunkiem, nie z ironią. Jeden z najmłodszych, starszy marynarz Kowalik, przyszedł kiedyś po zajęciach i zapytał, czy pokaże mu, jak unikać błędów, które kosztują za dużo. Pomyślała wtedy o Brodzkim, o spojrzeniu, które zgasło, zanim zdążył coś powiedzieć. Skinęła głową. Minęły miesiące. Na dziedzińcu wszystko wyglądało jak dawniej, ale pod powierzchnią wiele się zmieniło. Zaczęli ją pytać o rady, prosić o ocenę. Czasem tylko stali w milczeniu po zakończonym ćwiczeniu, a w ich oczach było coś, czego wcześniej nie było. Zrozumienie. Nie szacunek oparty na stopniu czy sile, ale na przeżyciu. W kwietniu odwiedziła Warszawę. Pojechała sama na cmentarz wojskowy na Powązkach. Usiadła przy grobie starszego chorążego Brodzkiego. Miała ze sobą zdjęcie, to samo, które trzymała w szafce. Położyła je na kamieniu. Opowiedziała mu wszystko. O zmianach w programie, o studentach, którzy uczą się nie tylko techniki, ale też odpowiedzialności. O ciszy, w której uczą się przetrwania. Nie prosiła o wybaczenie, tylko o to, by wiedział, że jego śmierć nie była bez sensu. Gdy wróciła, zachód słońca zalewał poligon ciepłym światłem. Na placu szkoleniowym młodzi żołnierze trenowali do późna. Jeden z nich, Kowalik, podszedł i zapytał: Pokaże pani jeszcze raz tę technikę, co w ciasnym przejściu? Skinęła głową. Położyła dłoń na jego ramieniu. Prowadziła spokojnie, bez słów. W tle powoli opadał dym z ogniska instruktorów. Na horyzoncie przesuwała się sylwetka patrolującego drużynowego. Wiatr zadrżał w koronach drzew, jakby coś przemówiło z głębi. Maria spojrzała w niebo. Było czyste, chłodne, milczące, ale w tym milczeniu było wszystko. Za kilka dni znów wyjedzie. Gdzieś, gdzie nie będzie kamer ani raportów. Ale tu, na tej ziemi, zostanie to, co zbudowała. Przestrzeń, w której ludzie uczą się nie tylko walczyć, ale i przetrwać to, czego nie da się przewidzieć. W oddali zadźwięczał pojedynczy dzwon. Maria przymknęła oczy. To wystarczyło. Subskrybuj kanał, zostaw komentarz i udostępnij ten film. Filecite Turnfil 0.